Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym widzę odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa Eksperymenty. W dzisiejszym odcinku kolejne eksperymenty dzisiaj podziałamy, ponieważ jak pewnie widzicie, w kolejnym poprzednim odcinku kupiliśmy ten maple syrup. Kupiliśmy widzowie. Eee, no i w dzisiejszym odcinku no też będziemy go rozwijać, ale to w innym odcinku. Tak on właśnie wygląda, bo tutaj stoi sobie ładnie. On będzie wykorzystywany do produkcji pancake'ów, czyli do produkcji naleśników. To jest taki mod, gdzie można to wykorzystać, że do tego też jest wykorzystywany ten, ten syrop. Trzy aż ten dał się zabrać, także kupiliście to. Się nazywa Maple Syrup Farm, taki mod się nazywa, także możecie sobie za darmo to kupić. Kupcie sobie, bo to naprawdę się opyla. Po dzisiejszym odcinku robimy my Factory Soy Drink, widzowie, robimy w dzisiejszym odcinku. Tutaj siejemy naszą soję oczywiście, tutaj będzie nasza soja, którą bierzemy w następnym odcinku, albo w tym odcinku zobaczymy, jak to wyjdzie. Także co, no potrzebujemy też tego, tego, bo inaczej tego soy drinka nie zrobimy. Mm, ale przy okazji porobimy sobie małe eksperymenty przez te z kurami. Bo mamy tutaj te oto kury. W tym odcinku skupię się na, też na tamtym i też skupię się trochę na kurach, bo kury, no mam trochę rozwinięte tutaj, zobaczcie ile tu kur mam. Mam maksimum, no sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, no to musi być, może być, tu może być nawet pięć tysięcy kur. Także nie, to jest sto. Tamto to nie, to jest sto. Chodzi mi o to właśnie bardziej. Tamto bym bardziej sprzedał w sumie, bo tamto już nie wiem, czy tam coś mam. No w sumie tamto mogę sprzedać, bez kitu, dobra, no tamto, tamto sprzedaję, tamto widzowie. E, dobra. Ja na to tamto widzę sprzedaję, potem to już nam nie będzie potrzebne. E, także no, dobra, lecimy budowa. I wyburzymy sobie tamten budyneczek. Tylko gdzie on stoi? Tam, nie? Dobra, wyburzymy sobie go. A, dobra. Lecimy, widzę tam. Niedługo będzie farming, widzę nowy sezon, widzę, będzie, także naprawdę polecam. Będzie nowy sezon z farminga. Polecam. Będziemy się zajebiście bawić, mam taką nadzieję. Jeżeli długo taki sezon się pojawi, myślę, że na granicach dwóch tygodni może się pojawi. Poszukam mapy zarąbiste. Ja już kilka mapek mam, także no. Dobra, lecimy po te kury. Musimy je wszystkie posprzedawać. O, nie mogę tak po prostu sprzedać, o.
Dobra. To muszę niestety wyburzyć, to muszę niestety. Dobra. Mamy wszystko w sumie. Teraz potrzebujemy przyczepki, potrzebujemy. Tutaj będzie nasza soja, widzowie. Tam jest Landini w ogóle, biorę go, widzowie, i kupujemy za dużo wpisu, wiecie czego. Tam kilka jajek zostaliśmy, ale nam, nam się to nie opyla. A nie, ten Landini gdzie widzowie jest. A ja go chyba go sprzedawałem, pamiętam, dobra. Przyczepy też chyba nie mam. Zaraz zobaczymy, czy mamy jakąś przyczepę, widzowie, jakąś mam. Nie no, mam. Pokaż na mapie, a tam stoi, dobra, ja pierdzielę. Dobra, lecimy po to, widzowie. Potrzebuję konsoli ładowacza. No to się nie tak, że tutaj się przyda ten konsola ładowacza, to chyba będę mógł załadować. Mam taką nadzieję. Ale lecimy tam, widzowie. Bo co ja widzę te kury rozwinąć bardzo, bo tam chcę mieć pięć tysięcy kur, widzę, także to się widzę opyla. Naprawdę, czekaj, ile będzie jajek widzę, wpis będzie tych jajek na pewno. Um. A one potrzebują się, widzę, rozwijania, także wiecie, o co mi chodzi, nie? Albo zobaczymy. Pójdziemy przez jakiś dłuższy czas spać, zobaczymy, ile, ile nam, nam to, to cokolwiek da. Pójdziemy kilka dni spać. Może nam to coś da. Oby, bo naprawdę potrzebujemy. Tak z dwa dni pójdziemy spać, kurde, nie? Wszystko będę to ogarniał przed odcinkiem, ale też sobie na odcinku, bo wiadomo, są niektóre takie rzeczy, które trzeba tak zrobić. Gościu tutaj zapracuje bardzo dobrze. Także no. Dobra. No, coś tam widzę rośnie. Lecimy dalej spać, widzowie. Ale ten wpisy spać, pierdzielę, widzowie.
Dobra, mamy kolejną. Dobra. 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 Myślę, że ten odcinek trochę chce mi się spać, także ten odcinek będzie krótki bardzo chyba. Bo tak mi się chce do tolery spać naprawdę, no nie wiem, czy wytrzymam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo!